Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim vintedowym magazynku. To jest, słuchajcie, miejsce, w którym ja składuję wszystkie moje kartony do wysyłki rzeczy na Vinted. I teraz możecie się zastanawiać, co jest trudnego w pakowaniu paczek i po co w ogóle oglądać ten film. Moi drodzy, nic bardziej mylnego, ponieważ jako osoba doświadczona w sprzedaży online, która sprzedała już mnóstwo rzeczy przez Vinted, jestem w stanie Wam powiedzieć, że to nie jest takie łatwe i takie hop siup, jakby się mogło wydawać. Miałem mnóstwo przygód związanych z tym, że paczka była źle zapakowana. Także możecie się nauczyć teraz na moich błędach i obejrzeć ten film, tym samym dowiadując się, jak poprawnie pakować paczki. Będzie to poradnik dotyczący nie tylko Vinted, ale również Allegro, OLX-a czy innych platform internetowych, przez które można sprzedawać różne rzeczy. Także jeżeli teraz siedzicie na podłodze i zastanawiacie się, co i jak zapakować, no to ten film jest właśnie dla Was. Także koniecznie oglądajcie do końca i zaczynamy. Zanim zaczniemy, chciałbym Was jeszcze zaprosić do odwiedzenia mojego profilu na Vinted, do którego link macie w opisie, a teraz myślę, że możemy zaczynać. I zacznę od tego, że tak naprawdę każda platforma ma do wyboru różne rodzaje wysyłki. I tak w przypadku Vinted są to trzy rodzaje, czyli paczka w ruchu, Poczta Polska oraz inpost. I ja z tych trzech opcji mam wybrane dwie, czyli paczkę w ruchu i InPosta, natomiast ten poradnik jest na tyle uniwersalny, że do poczty też będzie się on tyczył. I teraz tak, mając już wyjaśnione te trzy rodzaje wysyłki, możemy przejść do kolejnego kryterium, jakim jest wielkość paczki. Dlatego, że każda z tych opcji, zarówno ruch, jak i inpost oraz poczta, mają do wyboru trzy rozmiary paczki, czyli paczkę małą, średnią i dużą. I w przypadku każdej z tych firm wymiary paczek są różne, więc polecam Wam sobie zajrzeć na stronę czy to Vinted, czy to OLX-a, czy Allegro, jakie te paczki, jakie wymiary tych paczek są dostępne. Wtedy będziecie wiedzieć dokładnie, jaki karton, czy reklamówkę, czy inną rzecz wybrać, ale o tym będzie troszeczkę później. Natomiast żeby uniknąć właśnie różnych ciekawych przygód, takich jak miałem ja, że na przykład paczka Wam się nie mieści do skrytki w InPoście, no to polecam Wam się zapoznać dokładnie z tymi wymiarami, wydrukować na przykład tabelkę i właśnie uniknąć takich przygód. Jeżeli chodzi o moje przygody, no to ja je omawiałem w moim wcześniejszym filmie z Vinted. Link do niego będziecie mieli tutaj na górze w proponowanych. Natomiast teraz myślę, że możemy przejść do takiego przykładowego pakowania paczek i powiem Wam, jakich ja używam do tego materiałów. Dobra, a więc jeżeli chodzi o materiały do pakowania, no to jak widzicie w moim przypadku są to głównie kartony. Ale jeżeli Wy nie jesteście takimi <laughs> zakupoholikami jak ja, no to spokojnie sprawdzą się do tego na przykład foliowe woreczki, albo reklamówki, albo takie papiery, jeżeli Wam zostały na przykład ze świąt. Tylko musicie uważać, czy nie dobieracie papierów kiepskiej jakości, ponieważ ja już miałem taką przygodę, że niestety mi się one porwały w trakcie. Także zwracajcie na to uwagę, czy papiery, które właśnie wybieracie, nie są dziadowskie.
Co jeszcze tutaj mamy? Mamy tutaj na przykład papierowe torebki, które też się mogą świetnie sprawdzić jako pakunek do wysyłki. Wystarczy go tylko porządnie zakleić. I skoro jestem przy zaklejaniu, to przejdę sobie do mojego biureczka vintedowego. Ono zazwyczaj stoi gdzie indziej, ale na potrzeby filmu je sobie tutaj przytaszczyłem. I mam w nim taką szufladkę, w którym mam resztę rzeczy do pakowania. I są to kolejno taśma klejąca, tak jak powiedziałem, no trzeba czymś te paczki zakleić, więc idealna do tego jest właśnie taka szeroka, przezroczysta taśma klejąca. Możecie używać również taśmy brązowej, z tym, że pamiętajcie, żeby taką taśmą nie zakleić etykiety. Jeżeli chodzi o etykiety, no to tutaj pod spodem mam mnóstwo pociętych foliowych koszulek, w które te etykiety wkładam, żeby się nie zamoczyły i nie zniszczyły. Dalej, mamy tutaj serpentyny, które wkładam do paczki, żeby właśnie taką paczkę czymś wypełnić i dodać taki świecący akcencik. Kolejną rzeczą jest golarka do swetrów, żeby te swetry odświeżyć przed włożeniem do paczki, żeby nie było później rozczarowania i jakiegoś zmechacenia. Oczywiście, jeżeli takie wady występują, no to uwzględniam je w opisie, ale gdybym coś przeoczył, no to szybko przed wysyłką taki sweter oczyszczam. Kolejną rzeczą do oczyszczania jest rolka do ubrań. Tutaj jest akurat wkład, a wisi tutaj roleczka z rączką i obok niej znajduje się miarka do mierzenia ubrań. To jest najzwyklejsza miarka z marketu budowlanego. Jeżeli chcecie, nie wiem, być bardziej fancy, to użyjcie sobie centymetra krawieckiego. Mi taka miareczka w zupełności wystarczy. Ale powracając do szuflady, mam tutaj jeszcze różnego rodzaju wstążeczki, które też przydają się do obwiązywania paczek, żeby wyglądały one troszeczkę ładniej. Ja używam aktualnie takiej czerwonej wstążki, której tutaj nie ma, ale w momencie, kiedy mi się skończy, zacznę sobie korzystać z tych różowych wstążeczek. Dalej mam tutaj karteczki, które dodaję do zamówień, żeby podziękować klientom i polecam Wam też coś takiego robić. Wtedy robi się bardzo miło, jest to fajny gest ze strony sprzedającego. Kolejną rzeczą są cukierki, też kolejny gratisik i perfumy do spryskiwania, żeby paczka po otwarciu ładnie pachniała. Dobrze, jeżeli chodzi o przybory, to by było na tyle. A teraz pokażę Wam, jak taką przykładową paczkę zapakować. Przytaszczyłem sobie już tutaj moje przykładowe rzeczy. Zapomniałem jeszcze o nożyczkach, też będą nam potrzebne, także nie zapomnijcie. Mam tutaj bluzkę, która oczywiście nie pójdzie teraz do wysyłki. Wziąłem ją teraz tak na pokaz, żeby zaprezentować Wam właśnie tą paczkę. Jeżeli Was ta bluzeczka interesuje, no to wpadajcie na mój Vinted i ją bierzcie. Co jeszcze? Oprócz bluzki mam jeszcze karton, no i oczywiście moje inne przybory w szufladce. Także myślę, że możemy zaczynać pakować pierwszą rzecz. Pierwszą rzeczą jest oczywiście sprawdzenie wymiarów paczki, czy na pewno zostanie Wam przyjęta. Ja już to wcześniej zrobiłem i wymiary wszystkie się zgadzają, także myślę, że mogę sobie odłożyć moją miareczkę.
Kolejną rzeczą, jaką trzeba będzie zrobić, to oczywiście oczyścić ubranie przed wysyłką, żeby już było na cito. Ja to też wcześniej zrobiłem, no ale zaprezentuję Wam szybko, jak to zrobić. Po prostu jedziemy roleczką z jednej strony, z drugiej, tralalala, z przodu, z tyłu, elegancko, bluzeczka czysta. No i co? Teraz wystarczy ją tylko złożyć. Tak złożoną bluzkę teraz przepasam wstążeczką, żeby prezentowała się ładnie i klient był zadowolony. Teraz wyciągam moją magiczną karteczkę Państwa Wieszak, tak się nazywa mój profil, jeżeli jeszcze nie wiecie. Spryskuję ją tymi perfumkami z Adasia, żeby ładnie wszystko pachniało. Wkładam tutaj pod wstążeczkę. No i teraz można wsadzać naszą przesyłeczkę do paczki. Czyli otwieram karton, wkładam elegancko bluzeczkę, tak żeby pięknie tutaj leżała. I do środka wkładam troszkę gratisików, cukierki, tak jak wcześniej powiedziałem, karteczkę. Może jeszcze damy sobie serpentynki elegancko, żeby było pięknie, żeby wszyscy klienci byli zadowoleni, żeby nasza opinia rosła, była coraz lepsza, komentarze i te sprawy. Teraz wystarczy już tylko naszą paczuszkę zakleić taśmą, którą sobie już tutaj wyciągam. I po zaklejeniu należy przyczepić etykietę wysyłkową. Ja akurat teraz jej nie mam tutaj, no bo nikt nie zamówił tej bluzki, ale udam, że ją tutaj przyklejam. No i myślę, że paczuszka będzie gotowa do wysyłki. Nasza pierwsza paczuszka, bo zaraz pokażę Wam inne sposoby z użyciem reklamówek oraz z użyciem papierowej torby. Proszę bardzo, tak się prezentuje zapakowana paczuszka. Wiadomo, że to nie jest jakieś arcydzieło, bo ktoś to i tak później rozerwie, ale podczas podróży się nie rozleci. Tutaj wsadziłem sobie moją firmową karteczkę pod tą koszulkę, ale normalnie wsadzamy tutaj etykietę wysyłkową. No i tak zapakowaną paczuszkę myślę, że można spokojnie wysłać. Kolejną rzeczą, którą sobie zapakujemy, jest ta oto saszetka, która może być używana jako etui, albo kosmetyczka, albo pokrowiec na jeszcze coś innego. Również dostępna, także zapraszam. I zapakuję ją sobie w foliową reklamówkę z moich zakupów z Sheina. Haul ostatnio pojawił się na kanale, także jeżeli go nie oglądaliście, to zapraszam. No i co? Zaczynamy od przymierzenia, czy w ogóle ta rzecz się zmieści do foliówy. No jak widzicie, to jest akurat duża torba, więc no nie ma sensu tego robić, ale jeżeli macie jakieś malutkie reklamówki i nie jesteście pewni, czy coś się do niej zmieści, no to zawsze warto na początku wsadzić sobie tam rzecz albo rzeczy, jeżeli sprzedajecie kilka, i sprawdzić, czy na pewno tam się zmieszczą. Dobra. Skoro wiemy już, że nasza saszeteczka się tutaj zmieści, no to lecimy z naszą rutyną, czyli owijanie tasiemką, wsadzanie karteczki, dodawanie gratisów i tak dalej, i tak dalej. I jak to zrobimy, to pora będzie na kolejne kroki.
Tak opakowanego case'a możemy włożyć do naszej foliówki. I teraz tak, jeżeli nasza rzecz jest mała, a foliówka duża, no to mamy dwa wyjścia. Albo zawijamy naszą foliową torbę tak, żeby jak najciaśniej nasza rzecz się w niej znajdowała. To jeszcze sobie muszę tutaj zapiąć, dlatego że ma takie fikuśne zapięcie. Natomiast możemy też zrobić coś, czego bym Wam za bardzo nie polecał, chyba że macie rzeczy dosyć delikatne, a mianowicie wypchać tą foliówkę jakimś wypełniaczem, na przykład takim szarym papierem. Ja go sobie tutaj przyniosę. To jest taki zwykły szary papier właśnie do wypychania, do pakowania, który świetnie się sprawdzi w takich za dużych reklamówkach albo też kartonach na przykład, jeżeli pakujemy rzecz małą do dużego kartonu albo rzecz delikatną, jakieś wazoniki, biżuterię czy inne rzeczy, które mogą się zbić lub połamać po drodze. Także miejcie to też na uwadze i polecam Wam takie rozwiązanie. Taki papier kosztuje grosze, a naprawdę jest w stanie uratować całą przesyłkę. Powiem Wam, że warto owinąć sobie kilka razy taśmą tą paczkę, dlatego że mimo tego, że nie będzie ona wyglądać jakoś super, to będziemy mieć wtedy pewność, że dojedzie w całości i się nie rozerwie po drodze. Także no chyba o to tutaj chodzi, żeby nie wyglądało to jakoś super, ale najważniejsze, żeby właśnie było porządnie zapakowane. Także pamiętajcie, żeby owijać taśmą kilkukrotnie. Dobrze, paczuszka jest zapakowana, już daruję sobie przyklejanie tej pseudoetykiety, bo wiecie, jak to robić. Myślę, że taka paczka idealnie sprawdzi się do paczkomatu, ponieważ jest bardzo cienka. Nie tylko taki case, ale na przykład jakąś kurtkę, jak porządnie zawiniecie do reklamówy, to też spokojnie zmieści się do paczkomatu. Pamiętajcie, że klienci też patrzą na cenę wysyłki i w momencie, kiedy jest ona za duża, no to rezygnują często z zakupu, więc takie opakowanie jest moim zdaniem świetne, jeżeli używacie InPosta. No i myślę, że możemy przejść do kolejnego, już ostatniego, czyli pakowania w papierową torbę. A na samym końcu wymyśliłem sobie, że zrobimy test tych paczek i będę nimi rzucać o ścianę i sprawdzę, czy się nie rozwalą. Wezmę sobie, słuchajcie, CCC, bo akurat jest na widoku, no to czemuż by go nie użyć. Proszę bardzo. Jak CCC, to zapakujemy sobie buciki, także lecę po jakąś parkę, która również jest na sprzedaż i lecimy z pakowaniem. Wyczaiłem takie piękne kawowe buciczki Durea, również dostępne, więc zapraszam. I je sobie zapakuję w tą wcześniej przygotowaną torbę. Natomiast jeżeli chodzi o buty, no to tutaj bardzo bym Wam rekomendował jednak pakowanie w kartony. No ale jeżeli tych kartonów zbyt wielu nie macie, no to możecie się posłużyć taką torbą, też nie będzie źle, tylko oczywiście trzeba to zrobić w odpowiedni sposób. I żeby buty zapakować porządnie, Należy je na początku wypchać. Zazwyczaj jak kupujemy buty w sklepie, no to posiadają w środku różnego rodzaju kulki z papieru, czy też inne wypychacze, żeby po prostu prezentowały się dobrze, więc ja to też zrobię, żeby mi się po drodze po prostu te buty nie odkształciły. Proszę bardzo, dwie kuleczki z kartonu moim zdaniem w zupełności wystarczy i możemy je wsadzać do bucików. Proszę, but od razu prezentuje się lepiej, jak z wybiegu. Można jeszcze, żeby było jeszcze ładniej, zawiązać sznurówki. To też myślę będzie wyglądać bougie i ekstrawagancko i na pewno klientom się spodoba. Także szybko wiążemy sobie tutaj elegancko kokardki. No i buciki prawie gotowe, wystarczy już tylko włożyć cukiereczki. Mi został już, słuchajcie, tylko jeden, więc no sorry, muszę dokupić. I do drugiego buta wkładam karteczkę, oczywiście spsikaną, żeby ładnie pachniało adidaskiem. Wkładamy karteczkę do drugiego buta. No i tak przygotowane buty możemy spokojnie wsadzić do naszej torby. I teraz tak, w momencie kiedy wsadzamy to do tej torby, również musimy zadbać o to, żeby zostało tym butom jak najmniej miejsca, żeby one nam się po prostu po drodze nie poprzesuwały i tak dalej, i tak dalej, żeby po prostu nie było tam za dużo luzu. I w momencie, kiedy mamy już tak ciasno ściśnięte te buty, no to możemy tą paczkę związać albo sznurkiem, tutaj już akurat możemy się sobie pozwolić na sznurek, w tym przypadku no akurat nie byłoby to zbyt korzystne, bo cała ta paczka by się pogniotła, ale akurat tutaj jak mamy takie twarde buty, możemy spokojnie użyć sznurka, ale również taśmy, więc ja akurat, skoro mam ją pod ręką, no to użyję sobie jej. No i co? Pakujemy, owijamy taśmą, również etykieta i nasza paczuszka jest gotowa do wysyłki. I na koniec jeszcze taka szybka uwaga odnośnie etykiety. Najlepiej naklejcie ją w miejscu takim, w którym jest największa jakby wolna przestrzeń, najbardziej płaska, żeby ta etykieta się później nie powyginała i było ją łatwo sczytać. Także no w tym przypadku akurat chyba najlepiej będzie ją nakleić gdzieś tutaj, bo tutaj jest najbardziej taka płaska i największa przestrzeń. Także no co, mamy trzy gotowe paczuszki. Schylę się tutaj do Was. I teraz możemy wykonać testy, rzucając nimi o ścianę i sprawdzając, czy po drodze się nie rozwalą. Także no co, lecę do ściany sprawdzać, czy nasze paczuszki zostały porządnie zapakowane. Wiecie co, myślę, że na początku sobie zrobimy wersję light i rzucimy pierwszą paczuszką w kartony. No w sumie to jest karton, tam to też są kartony, więc poleci zaraz do rodzinki. Także <laughs> uwaga, uwaga, 3, 2, 1. Dobra, sprawdzamy. Sprawdzamy, czy wszystko żyje. Wizualnie nie jest źle. Także słuchajcie, a żeby sprawdzić, czy jest porządnie, to może jeszcze raz rzucę. Dobra, zaraz sobie ją odpakujemy i zobaczymy, czy koszuleczka jest cała. Natomiast zanim to nastąpi, no to przetestujemy sobie jeszcze resztę paczuszek. Także tymi już nie będę dla nich taki dobry i rzucę nimi o ścianę.
Teraz słuchajcie, nikt nie będzie tego chciał kupić, ale dobra, zobaczymy, jak przeżyją. To znaczy, że dobrze zapakowałem i że można śmiało kupować, bo niektórzy kurierzy wiem, że tak robią, że rzucają, widziałem na własne oczy, więc mam nadzieję, że dobrze zapakowałem. Jeżeli tak, no to śmiało kupujcie. I ostatnia paczuszka. Słuchajcie, nie wiem, już się zmęczyłem tym rzucaniem, no ale dobra. Może rzucimy sobie, no nie wiem, dobra, znowu w tą ścianę. Uwaga, kejsik leci. Hit, słuchajcie, nie no, nie wiedziałem, że do tego dojdzie, że ja będę rzucał paczkami o ścianę. No ale cóż, Vinted przynosi różne przygody, jedną z nich jest właśnie rzucanie paczkami o ścianę. No jeszcze raz masz. Dobra, lecimy na stół zobaczyć, czy paczuszki przeżyły. Dobra, patrzymy, uwaga, uwaga. Otwieramy, rozrywamy. Elegancko. Nie oszczędzamy. Jak klientka czy klient jest wkurzony, no to też tak otwiera paczki. Więc patrzymy, czy nasza koszuleczka dojechała w całości. Uwaga, uwaga. Trochę się karton posypał, bo go za agresywnie otwierałem. No ale dobra. Wyciągamy kluchę. Serpentyny się sypią. Troszeczkę z ułożenia nasza koszuleczka wyszła, ale jeżeli chodzi o jej stan, no to mam nadzieję, że się nic nie podarło, nie porobiły dziury ani nic. Jak widzicie, jej, udało się, koszuleczka dotarła w całości. Powiem Wam tak jeszcze przy okazji tej koszulki, że jednak lepiej tutaj też, no nie zwróciłem na to uwagi akurat, ale lepiej tutaj też dobierać kartony w taki sposób, żeby te rzeczy nie miały za dużo luzu, no bo później dzieje się tak jak z tą koszulką, czyli rozkłada się z tego swojego ułożenia. Natomiast poza tym, no jak widzicie, nic się z nią takiego nie stało. W momencie, gdyby to był jakiś wazon, czy nie wiem, świeczniki, czy co innego, no to mogłaby być tutaj tragedia. Także polecam Wam też używać wypychacze. Natomiast jeżeli chodzi o ubrania, no to jak widzicie, dojechały w całości. Dobra, teraz buciki. Rozrywamy buciki. Jak widać, <laughs> jedyne co się stało, to przeskoczył cukierek z jednego buta do drugiego. I teraz tutaj mamy zarówno karteczkę, jak i cukiereczka. Ale z samymi butami, jak widzicie, nie stało się nic. Wypychacze dalej w nich są. Proszę bardzo, w ramach dowodu mogę je tutaj nawet wyjąć. Jeden but i drugi but. Proszę bardzo.
O. No i co? Buciki gotowe do noszenia. Lecimy w góry, lecimy nad morze, proszę bardzo, na spacerek, na wyjście. Buciczki Durea polecam. I ostatnia paczucha, czyli nasz kejsik na tableta, nasza kosmetyczka, etui, jak zwał, tak zwał. Nie wiem, słuchajcie, dobra. Też będę wściekłą vintage'arą i rozerwę te taśmy agresywnie. Można tutaj już zobaczyć przez ten transparentny worek, że za bardzo się nic nie stało z tym case'em. Prawie się uciąłem. Ale no jeszcze dla pewności otworzę i sprawdzę. I to jest też taka rzecz, którą ludzie bardzo często o którą pytają, czy można wysłać w przezroczystych workach. Ja powiem tak, mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby ktoś nie przyjął paczki przez to, że jest w przezroczystym worku, a wysyłałem już kilka razy. Także jeżeli macie przezroczyste worki, no to też spokojnie w nich wysyłajcie, dlatego że no, nikt wam tych paczek nie przyjmie, o, tak powiem. Dobra, proszę bardzo, wyciągamy serpentyny, odklejamy te, no wszystko wyciągamy i jak widzicie, jej, saszetka też jest w całości, także no jak widzicie, ten sposób również się sprawdził. No i w sumie to już wszystko, aha, dobra, myślałem, że coś jeszcze, ale no co, wszystkie sposoby za nami. Test przeprowadzony, także jak widzicie, pakowanie paczek przeze mnie na plus, jestem doświadczonym pakowaczem i myślę, że możecie z tych sposobów jak najbardziej skorzystać. Pamiętajcie, żeby uważać na oszustów, żeby samemu takimi oszustami też nie być, jeżeli komuś to przyjdzie do głowy, żeby pakować rzeczy w sposób taki, żeby się te rzeczy nie rozwaliły po drodze i żeby dbać o opinię klientów. Dobrze, to by było na tyle z dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę. Zachęcam Was też do subskrypcji i do pisania w komentarzach, czy chcecie jakieś inne filmy o tematyce vinted. Chętnie takie filmy nagram, dlatego że bardzo lubię tą tematykę, no i też trochę się na niej znam. Także będę Wam mógł przekazać trochę wiedzy. A tymczasem nie pozostaje mi już nic innego, jak tylko się z Wami pożegnać i do zobaczenia w kolejnym filmie.